Nie daj Boże, niechby gdzieś dostały się jakieś zarazki do wód, gdzie pracują pompy, to mamy wodę skażoną w Lubartowie.
Chcemy wybudować zakład na licencji szwajcarskiej.
Dzisiejsze spotkanie zorganizowane jest w związku z aktualną lokalizacją Zakładu Zagospodarowania Odpadów na terenie miasta Lubartów.
Nie zgadzam się i nie przyjmuję do wiadomości, że, że, że tu albo nigdzie. Nie.
Ja nie jestem przeciwko zakładowi, yy, przeciwko sortowni. Ona musi być. Tylko jestem zdania, że nie w tym miejscu.
Nawet za, za cenę utraty dotacji tam nie można tego zakładu zlokalizować. Nie.
Chodzi o to, aby mieszkańcy Lubartowa dowiedzieli się w sposób jasny, oczywisty, gdzie Zakład Zagospodarowania Odpadów ma być zlokalizowany, ponieważ nie wszyscy mieszkańcy wiedzieli, nie wszyscy mieli świadomość, że na terenie miasta powstaje zakład, który ma obsługiwać kilka gmin naszego powiatu.
Pytam się tutaj wszystkich, czy my jesteśmy sobie w stanie, żeby pozwolić na to, żeby nam wybudowano taki zakład pod nosem.
Dlaczego chcemy to robić w Lubartowie, a nie gdzie indziej? Dla mnie to jest tak jakby dość oczywiste. Ktoś buduje dom i ma robić szambo, to na swojej działce to robi, a nie u sąsiada.
Ja osobiście byłam w, zak- w Zakładzie Zagospodarowania Odpadów, w którym są zastosowane dość, dość, <laughs> dość skomplikowane technologie, takie na miarę obecnych czasów, ale niestety zapach, czyli tak zwany nieprzyjemny zapach, czyli fetor, po prostu unosi się, czuć i to czuć nawet w lecie na półtora kilometra.
I tego się Państwo obawiacie?
Więc oba, oczywiście, że tego się obawiamy. O, obawiamy się tego bardzo.
Co ważne, sama hala jest halą zabezpieczoną przed ucieczką brzydkich zapachów. Działa to na zasadzie wyciągów, które podwiewają powietrze, wciągając ją na górę. Czyli działają na górze, są wyciągi, które wypompowują bez przerwy powietrze z hali.
Proszę Państwa, tego typu zakład, jaki chcemy wybudować, będzie pierwszy w Polsce.